Dzień dobry, nazywam się Aleksander Murawski, jestem specjalista Departamentu Bezpieczeństwa. Czy mogę pomóc?
Halo?
Tak, pan.
Nie, Jurek.
Mhm. Dobrze, na tą informację. A czy panu jest znana taka osoba jak Szymon Hraka?
Tak.
Mhm. Czy pan wysyłał w dniu dzisiejszym taki przelew do takiej osoby jak Szymon Hraka w wysokości tysiąc dziewięćset złotych?
No tak, właśnie wysyłałem, tylko kwota się nie zgadza.
Aha. Mhm. Możliwe jakiś błąd w systemie.
Błąd w systemie, tak.
Ja potrzebuję pana, pana, pana Kijewskiego.
No, tak, tak.
Czy panu jest znana taka osoba?
Nie, nie, wyjechała, wyjechała. Na Ukrainę wyjechała.
Aha.
Do Donbasu.
A pani żona wyjechała na Ukrainę?
Tak, do Donbasu pojechała.
Pani żona wyjechała na Ukrainę?
Tak.
Fajna żona pana.
No, fajna żona moja.
Dobrze. Kochamy się my z panem, z, pa, z pani żoną.
A jak się rucha? Uj, człowiek.
Tak, tak, fajnie, fajnie.
Fajnie, fajnie, fajnie. Dobrze się żyje w Warszawie?
Dobrze. Tak.
Tak? Super.
Mhm, fajnie.
Fajnie, fajnie.
Super. Podoba się.
Mam nadzieję, że was złapię.
No.
Popierdzisz to trochę.
Lep, lepiej niż na Ukrainie.
L- lepiej? Lepiej?
No, a wiesz, skąd posiadamy pana dane osobowe? No, wiesz, skąd posiadamy pana dane?
No skąd? Skąd?
No. No. Kto sprzedaje pana dane osobowe, wie?
No domyślam się, kurwa, przecież tam żeś nie wymyślił tego.
Panu.
Żeś gdzieś kupił po prostu.
Wymyśl, tak domyśla się, tak? Nie, pan jest głupi. Pan nawet nie, nie wie skąd.
Aha.
Nawet pan nie wie skąd.
Jestem głupi.
Mhm. No, najpierw pan pomyśli po prostu. Możliwe pan pomyśli trochę, będzie miał, jak pan, pan miał trochę mózgu, to pan pomyśli sobie.
Dobrze, dobrze. Ja chcę, ja chcę pomyśleć. Ja chcę pomyśleć. No. Ty też byś miał mózgu, to byś też pomyślał.
No, ja już pomyślałem.
No. Ty, ty jesteś, kurwa, tam płotka, kurwa, na telefonie za, za kurwa, drobne pieniądze tam robisz.
Lepiej myślicie niż pan.
Na, na słuchawce wisisz. To ty, kurwa, nie jesteś od myślenia, tylko od robienia.
Za jakie pieniądze? Ja, ja trochę więcej zarabiam niż pan.
Ty jesteś tam, kurwa, nikim.
Także...
Jesteś tam nikim.
Mhm, mhm, mhm.
Zwykły robak. Pierdolony karaluch.
Tak, ja, tak, ja zarabiam więcej niż pan zarabia. Także niech pan mi tutaj nie, nie opowiada głupoty.
A skąd ty możesz wiedzieć, ile ja zarabiam, ty? Jak ja sam nawet nie wiem, a ty skąd możesz wiedzieć?
No, ja wiem, że więcej zarabiam.
<laughs>
Powiesz mi tutaj. No.
Karalunku, ty. Ja pierdolę.
Tak, tak.
No, no.
No.
Co tam jeszcze powiesz? W ogóle w Warszawie jesteście? Czy przekierowanie tylko?
No w Warszawie jestem.
W Warszawie jesteś. Za godzinę tam będę.
Mogę przyjechać do, tej, do ciebie, jak chcesz.
Za godzinę tam będę.
Aha. To ja mogę przyjechać. Dobrze.
No. Chcesz się spotkać?
To super. Tak.
Tak? No to zadzwoń do mnie, numer przecież masz.
Mhm.
Ja za godzinę półtorej jestem w Warszawie.
Dobrze, z żoną będziesz, czy sam będziesz?
Nie no, z żoną będę.
O, super.
A co?
To dobrze, to gdzie, gdzie spotkamy się z panem?
No nie wiem, no dzwoń do mnie, to się spotkamy.
No, no żona wie gdzie. To nawet nie żona powie, gdzie my spotkamy się z panem.
Żona wie? Aha, no.
No.
Dobra. Czyli się nie spotkamy.
Dobra. Spotkamy.
No, no.
Ja nawet mogę przyjechać do pana. Ja posiadam pana dane, ja mogę przyjechać do pana, to nie problem.
A jakie dane posiadasz?
Wszystkie dane posiadam. I teraz e, tro, trochę, trochę pomyślcie, chłopie, skąd posiadam pana dane osobowe.
A jaki adres zamieszkania? No gdzieś się po prostu wyciekły, co żeście ukradli po prostu. A powiedz mi, jakie dane posiadasz?
Wycieknie. Mhm. Tak, tak. Wszystkie dane, gdzie pan mieszka, numer karty, numer telefonu.
No ale właśnie gdzie mieszkam? Powiedz mi, gdzie mieszkam. Gdzie mieszkam, powiedz mi.
Hmm? No przyjadę do ciebie i zrozumiesz, gdzie ty, gdzie ty mieszkasz.
<laughs> Skąd ty możesz wiedzieć, gdzie ja mieszkam, jak ja nigdzie nikomu nie podawałem tego adresu?
Bo ty, no, bo ty głupek, nie rozumiesz nawet, co się dzieje.
<laughs> A ty karaluch, kurwa. Ja pierdolę.
A,
Ja głupek, a ty karaluch.
no, tak, tak.
Tak, tak, tak. Tak było właśnie. Nie ściemniam.
Ja zarabiam więcej niż ty zarabiasz, głupek.
No dobrze, fajnie, fajnie, fajnie. Karaluchy więcej zarabiają.
Nie się jeżdżą na twoją ruchom.
No. Dobrze się rucha?
Mhm. No fajnie.
Fajnie się rucha, nie? Kurwa, człowiek.
No tak. Fajne jest.
Zajebiste jest.
<laughs> To kiedy będziesz w Warszawie, ty mi powiedz.
Świetnie się to... Słucham?
Kiedy będziesz w Warszawie i powiedz mi adres.
Słuchaj, będę w Warszawie za jakieś półtorej godziny. Zaraz wyjeżdżam do tej Warszawy. No wydaje mi się, że z półtorej godziny będę jechał.
No. No lepiej ty przyjedziesz, niż ja będę jechał. Długo jechać. To gdzie będziemy spotkali się z panem?
No zadzwoń do mnie wieczorem, to się spotkamy. Piątek wieczór, skończysz robotę w, wiesz, w centrum call center.
Mhm. Dobrze.
Wyjdziesz tam, no to, no to zadzwoń do mnie.
Dobrze.
No.
No, dobrze.
Dobra, kończymy.
To na razie.
Trzymaj się.
Dawaj. Skończymy, no.
Hej.
Trzymaj się.